Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Kochani, co roku powtarzamy, że ta msza święta w Dominika na boisku w Poczesnej to jest najlepszy z możliwych sposobów świętowania naszej najważniejszej uroczystości. Nie w kościele, nie w złocie, nie w podniosłych uroczystościach, ale w trawie, w brudzie i w drodze. Tylko gdzieś po drodze, żeby na chwilę się zatrzymać, podziękować za naszego Ojca i spotkać się w tej rodzinie. Rodzina dominikańska, jak widzicie, jest duża. I też jak słyszeliście w intencjach, ojcowie też mają swoje rodziny. Więc jest nas tutaj naprawdę sporo. E, chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o trzech cechach naszej rodziny. Dlatego, że w Ewangelii słyszeliśmy dzisiaj o trzech obrazach. Każda rodzina ma cechy szczególne. Takie cechy, które przechodzą z pokolenia na pokolenie. Mój tata, mój dziadek są łysi, są grubi. Ja nie miałem wyboru, naprawdę. Każda rodzina ma takie cechy. Każda rodzina ma coś, co dziedziczy. I dzisiaj w Ewangelii są trzy obrazy, które myślę pokazują trzy nasze wrodzone dominikańskie cechy. Sól, światło i kropki i kreski. To są trzy cechy dominikańskie. Pierwsza sól.
Co to jest? W czterdziestym siódmym rozdziale Księgi proroka Ezechiela jest taki bardzo piękny obraz, gdzie Ezechiel widzi świątynię Jeruzalem Niebieskiego, z której wypływa woda. I ta woda obmywa wszystko, co spotka. Płynie przez wszystkie krainy, płynie przez wszystkie miejsca na świecie i gdziekolwiek dotrze, to wszystko uzdrawia. Ale jest takie jedno miejsce, tak pisze prorok Ezechiel, taki jeden kawałek ziemi, gdzie woda nic nie może zrobić, dlatego że ziemia jest zasolona. Tam, gdzie jest sól w ziemi, tam nic nie urośnie. I od wieków ojcowie Kościoła i teologowie zadają sobie pytanie, co to ma być. Jak to możliwe, żeby było takie miejsce, które nie jest uzdrawiane, które jest jakąś słabością, które jest zasoloną ziemią, do której ta woda dociera i nic. Otóż to jest pierwsza cecha dominikańskiej rodziny. My jesteśmy strasznie słabi. Wszyscy mamy takie fragmenty naszego życia, które są zasoloną ziemią, gdzie Pan Bóg próbuje i próbuje i cały czas mu się nie udaje. Wierzymy, że mu się uda, że w końcu dotrze ta woda również tam i wyczyści tą sól. Chciałbym, żebyście tą sól dzisiaj usłyszeli inaczej. Nie sól jako dobrą rzecz, tylko taką sól, jaka jest u Ezechiela. Dlaczego? Dlatego, że na początku, w tej pierwszej naszej cesze, chciałbym was bardzo serdecznie przeprosić za wszystkie słabości i grzechy, które jako dominikanie mamy. Za wszystkie te rzeczy, które może w ostatnim czasie widzieliście, za odejście naszych braci, za te wszystkie miejsca, gdzie jesteśmy niewierni, gdzie nam się nie chce, gdzie przychodzicie do nas po pomoc, a jest jak jest. Mamy w sobie sól, ale nie tą dobrą sól, tylko tą sól, która jest martwą ziemią. Bardzo chciałem was dzisiaj prosić, w imieniu też moich braci, żebyście nas otoczyli miłosierdziem, żebyście nas otoczyli przebaczeniem, żebyście tam, gdzie spotykacie naszą sól i naszą słabość, to żebyście się modlili o nasze nawrócenie. Mamy jako dominikanie i wy jako dominikańska rodzina macie sól. Jesteśmy bardzo słabi. Druga rzecz to jest światło. To jest to światło, którego nie wolno chować pod korcem. Jak pewnie wiecie w większości, mama naszego ojca Dominika miała jakiś taki sen, zanim się urodził Dominik. Miała taki sen o psie, który biegł przez cały świat i miał w pysku pochodnię, płonącą pochodnię. Mama się zorientowała, że ten chłopak, którego ona urodzi, to to będzie taki pies, który będzie latał po świecie z tą pochodnią. I to jest nasza druga cecha dominikańska. Nasza i wasza jako naszej rodziny. Co to jest za pies? Co to jest za światło, które on roznosi?
Jest taki jeden pies w Biblii, którego chyba najbardziej lubię i który jest chyba najbardziej znanym psem w Biblii. W księdze proroka Tobiasza, tak to można nazwać, bo to jest prorocka księga. Jest tam pies, który wyrusza z młodym Tobiaszem na wędrówkę. Idzie pies, idzie anioł i idzie Tobiasz. Ten pies to jest niezwykły pies. To jest jedyny z tej całej trójki, który czai, że ten jeden to jest anioł, a nie człowiek. On ma jakiś taki dziwny węch. Tobiasz tego nie wie. Tobiasz myśli, że idzie ze swoim kuzynem, a pies wie, że to anioł. Jest napisane, szczególnie w Wulgacie, bo w naszym tłumaczeniu trochę to zginęło, że ten pies miał taki zwyczaj, że biegał przed Tobiaszem i cały czas machał ogonem. Tak to przetłumaczył święty Hieronim. I to jest właśnie ten sposób naszego światła. My, Dominikanie, jesteśmy psami. To nie są szlachetne psy. My w większości jesteśmy kundlami. Ale kundlami, które latają po świecie i zasadniczo machają ogonem. Niektórzy myślą, że to jest po prostu błazenada. Ale to jest nasz sposób świecenia. To jest nasz sposób przypominania wszędzie ludziom, że jest Bóg, który kocha. Trzeba się z tego cieszyć. Bardzo chciałem was zachęcić, żebyście tą cechę dominikańską, tego roznoszenia światła, ale w taki sposób od nas przejęli. Żebyście byli jako rodzina dominikańska wszędzie tam, gdzie jesteście, machającymi ogonem psami. Tam, gdzie trzeba krzyczeć, bo dzieje się zło, to krzyczcie i szczekajcie. Pies Tobiasza pewnie jak Tobiasz wchodził na swoją noc poślubną, gdzie miał zginąć, bo tam u panny młodej mieszkał demon, to pewnie szczekał jak najęty, a zasadniczo całe swoje życie machał ogonem. Machajcie ogonami. Tam, gdzie jest smutno, tam, gdzie jest źle, tam, gdzie widzicie, że coś jest zasolone, to machajcie dobrą nowiną. Machajcie wiadomością, że jest Chrystus, że On umarł i zmartwychwstał i że da się pokonać wszelki smutek. I wreszcie trzecia cecha dominikańska, taka cecha, która, przyznam, mnie chyba najbardziej do tego zakonu przyciągnęła. To jest ta cecha, o której Pan Jezus dzisiaj mówił, kiedy mówił o tym, że ani jota, ani kreska nie zmieni się w prawie. Co to jest jota i kreska? To są najmniej ważne znaki, jakie sobie można wymyślić. Nawet jak znajdziesz takie i, które nic nie znaczy, Pan Jezus mówi, ono jest ważne. Szlachetny ojciec Wojciech Prus napisał kiedyś taką książkę razem z ojcem Michałem Zioło, która się nazywa Kropki i kreski. Jak to zobaczyłem, sobie pomyślałem, to jest Dominikanin. On wie, o co chodzi. To jest książka o podróży i o tym, że w podróży są ważne drobne rzeczy. Mnie Dominikanie nauczyli, że my jesteśmy od tego, żeby w takim tłumie ludzi, który tu stoi, znaleźć kropkę i kreskę. Czyli znaleźć tych, którzy są dla innych nieważni.
Dominik jak nam kazał pójść na koniec świata, to nie po to nam kazał pójść na koniec świata, żebyśmy się strasznie nachodzili, bo to naprawdę strasznie boli. Tylko kazał nam pójść na koniec świata, bo on wiedział, że na końcu świata są ci, których inni nie chcą, którzy są poza obiegiem, którzy są jak kropki i kreski wyrzucone. Muszę się przyznać, że w tym roku na pielgrzymce doznałem tego w niezwykły sposób. U nas w Pokucie idzie w tym roku Martyna. Martyna jest głuchoniema od urodzenia. Jedyny sposób, żeby się z nią porozumiewać, to trzeba znać kropki i kreski. Trzeba umieć kropki i kreski robić rękami. I tak sobie pomyślałem, że ta pielgrzymka dominikańska to jest taka pielgrzymka, która powinna się cała nauczyć kropek i kresek, bo jest jedna kropka i kreska, która słyszy inaczej. I dominikańska rodzina to jest taka rodzina, która się podporządkowuje temu, co jest najmniej ważne. U nas jest dokładnie odwrotnie niż w demokracji. U nas to, co ma najmniejsze znaczenie, to właśnie temu się podporządkowujemy. I chciałbym to kazanie skończyć nie sam, tylko razem z całą moją grupą Pokuta. Dlatego, że cała Pokuta nauczyła się migać. I Martyno, myśmy cię trochę oszukali wczoraj. Wczoraj ci powiedzieliśmy, że to ty nas uczysz migowego, żebyśmy pokazali reszcie, że migamy. Ale to jest nieprawda. My się nauczyliśmy wczoraj migowego, żeby tobie opowiedzieć, kim ty jesteś. Dlatego, że ty, Martyna, jesteś jak kropka i kreska. I masz w życiu niełatwo. Opowiadałaś nam wczoraj, jak to jest być w takim stanie. Ale w naszej grupie i w naszej rodzinie kropki i kreski są najważniejsze. Dlatego to, co za chwileczkę ci zaśpiewamy, co ty zobaczysz w naszych kropkach i kreskach, jest o tobie. Ten tekst, który już znasz, to jest tekst o tobie. To jest tekst o tym, co o tobie myślimy. Bardzo zapraszam teraz Pokutę, żebyśmy wszyscy stali. Proszę, reszta siedźcie. Chcielibyśmy zakończyć to kazanie yy, zaśpiewaniem Alleluja, tak jak się często kończy Słowo Boże, że się powtórnie śpiewa Alleluja. Zaśpiewamy to Alleluja z wersetem, który zamigamy. Myślę, że szybko się zorientujecie, jak niezwykły to jest język. Że kiedy chce się pokazać Chrystusa, to się pokazuje przebite dłonie. Taki jest gest w języku migowym, żeby go pokazać. Że kiedy się chce pokazać umiłowaną, to trzeba sobie pomasować serce. To jest absolutnie niezwykły język, którego bardzo warto, żebyśmy się nauczyli. Jak skończymy, to będzie bardzo krótkie. Mam tylko prośbę, żebyśmy wszyscy Martynie zabili brawo, w sensie bez żadnego głosu. Tak się bije brawo w języku migowym. Jak skończymy, to zróbmy, żeby Martyna usłyszała, chociaż nie usłyszy. Chicken prosimy.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, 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 alleluja. Przyjdź, oblubienico Chrystusa, przyjmij wieniec, który Pan przygotował dla Ciebie na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja.